To już jest robota na prawdziwych facetów. Tu z małym siusiorkiem to nawet nie podchodźcie, nie?
No nie wiem, prawie nas wyjebali z roboty. No ale ile wyświetleń na YouTubie?
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce.
Zawsze wiedziałem, żeś pan jest niedorozwinięty, ale żem nie wiedział, że aż tak.
Pierwsza była zacna szmecha jak ta lala, kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle. Lubię czarne laski, o nich właśnie myślę. 4 8 laski tylko w moim samochodzie. To jest teraz trend i to jest teraz młodzież. 4 8 laski tylko w moim wozie. Lubię być na dole, kiedy ja na górze.
Budzimy kurwa sąsiada!
No, o, debil tak zachowuje się.
ดังปู้ปู้เดี๋ยว วันนี้นะครับดัง
ดังปู้ปู้เลย โอ้ปู้โอ้ปู้สิโหไม่มี